1 wrzesień to jest rocznica. Rocznica wybuchu wojny, która była jedną z dotychczas najstraszniejszych wojen. Pochłonęła bądź co bądź ponad 50 milionów ludzi. I okazuje się, że nauki z tej zawieruchy wojennej nie do wszystkich dotarły do chwili obecnej. 1 września dotychczas w naszej historii był dniem tylko klęski i takim jest. My go święcimy jako wielkie święto. I to jest chyba wielkim nieporozumieniem, bo powinniśmy nazywać rzeczy po imieniu. Straciliśmy niepodległość. Odzyskaliśmy ją w 1945 roku. Ale jak nie przykro, to cała duża populacja tych Polaków i Polek, którzy przyczynili się do uzyskania niepodległości, w tej chwili jest gdzieś na marginesie życia politycznego. I to nie z własnej przyczyny. To jest przykre. Chciałbym, żeby wszyscy, a szczególnie młodzież, pamiętała, że to nie hitlerowcy napadli na Polskę. Na Polskę napadły Niemcy. Pozbawili nas niepodległości Niemcy. Nasze wojenne straty, zarówno ludzkie, jak i materialne, spowodowali Niemcy. I jeszcze jednego bym chciał, żeby ci wszyscy, którzy przyczynili się, a jeszcze żyją lub już nie żyją, przyczynili się do uzyskania niepodległości, obojętnie gdzie oni się znajdowali, w jakiej sytuacji chwytali za broń, żeby byli w sposób jednoznacznie i jednolity traktowani. To, czego nam dziś brak.